Witajcie serdecznie. Witajcie, moi kochani. Słuchajcie, ciekawa jestem, jak Wy zaczęliście swoją historię z YouTube'em. To znaczy, jakie były Wasze pierwsze filmiki, na które żeście zaczęli częściej wchodzić, co Was zmobilizowało, co Was zainteresowało, żeby zacząć na przykład oglądać taki, a nie inny kanał. Powiem Wam, jak to było u mnie. Ja, ponieważ szukałam właśnie takiej diety, nie wiedziałam, w co mam uderzyć, zainteresowałam się kanałem ODMŁADZANIE na surowo, a potem znalazłam również taki kanał DETOX Klucz do Zdrowia. I w sumie szukałam tam rzeczywiście takich jakichś skutecznych metod na to odmłodzenie i z drugiej strony tym drugim na wyzdrowienie, ale powiem Wam, że może wszystkich filmów nie oglądałam, ale zaczęłam oglądać więcej, więcej i zauważyłam pewną rzecz, że są kanały, akurat te dwa, bo na te zwróciłam uwagę, które zajmują się właściwie bardziej handlem przez internet. To znaczy, ten pan, który ma właśnie ten kanał ODMŁADZANIE na surowo, zauważyłam, że on sprzedaje różne rzeczy, takie jak wyciskarki do soków, no takie rzeczy, które są potrzebne, które są tematycznie związane z jego kanałem. I chyba promuje też jakąś swoją książkę. No, ja, jeżeli chodzi, wiecie, o sprzedawanie rzeczy, to tak, no właśnie jestem ciekawa, jak wy na to patrzycie. I teraz ten drugi kanał, myślałam, że tam właśnie będą takie bardziej może porady jakieś takie, ale też zauważyłam, że też jest komercyjny. Też ta osoba też sprzedaje suplementy. I teraz właśnie mam do Was pytanie, bo wiecie, łatwo jest coś kupić, wydać pieniądze, a no ja zanim coś kupię, to lubię się poradzić kogoś, zapytać kogoś, kto już kupił. I teraz mam do Was pytanie. Czy jest ktoś z Was, kto kupił odnośnie tego kanału ODMŁADZANIE na surowo, kupił tą wyciskarkę? Czy to jest dobra wyciskarka, czy ona się sprawdza? Jestem ciekawa, czy warto po prostu w taką w tą wyciskarkę promowaną przez tego pana zainwestować. I mam też do Was pytanie, ponieważ w tym drugim kanale, w kanale Detox Klucz do Zdrowia, też pani sprzedaje suplementy. Aha, jeszcze ten pan też sprzedaje jakieś suplementy, ale no, powiedzcie mi, czy to w ogóle warto się tym zainteresować. A odnośnie tego kanału Detox Klucz do Zdrowia na pewno też oglądacie i na pewno nie jeden z Was zakupił te suplementy. Tam jest jakaś, ja się zainteresowałam tą algą i chciałabym od Was opinię, czy rzeczywiście jest to tak, jak ta osoba mówi, bo wiecie, ja od skończenia studiów, mówiłam Wam, prowadziłam swoje własne biznesy i ja dobrze wiem, jak to jest, żeby produkt sprzedać i każdy, kto ma swój produkt, każdy jest pewny jego działania, jego funkcjonowania, jego, no zależy co to jest. Akurat ja nie miałam z spożywczymi rzeczami do czynienia, raczej konfekcja i samochody. I jeszcze inna dziedzina, kilka dwóch, ale to już nie było tak. I wiem, że jeżeli macie swoich pracowników, takich przedstawicieli handlowych, którzy z waszym towarem jeżdżą, to oni po prostu będą mówić wszystko, wszystko, co chcecie usłyszeć, żeby tylko to kupić. Ale są też produkty takie, czy suplementy, czy na przykład produkty takie, jakim ja się zajmowałam, czyli odzież i taki konfekcyjny, no, które jedna drugiej mówi, słuchaj, tam ona ma takie fajne, możesz kupić, słuchaj, ona ma tu, to fajna firma, to i to ona to, o to, tego oczekuje właśnie. Czy są takie osoby, które zakupiły z tego kanału Detox Klucz do Zdrowia, konkretnie tą algę, bo mnie, no, nie znam tego, nie wiem, czy rzeczywiście ta alga jest tak doskonała, jak, bo wiecie, to co mówi ta osoba, ja tej osoby nie znam, nie jest to jakaś duża firma, tylko prowadzi kanał i przy okazji zarabia, sprzedając te suplementy, więc chciałabym od Was informację, czy kupiliście, czy znacie te produkty, jak one się sprawdziły, bo najlepiej jest, widzicie, właśnie zasięgnąć języka u innych. Na przykład ja, jeżeli chodzi o moje firmy, które prowadziłam, bo to były te jedne wcześniejsze, drugie późniejsze, to te konfekcyjnie to właśnie wcześniejsze, to do mnie docierali ludzie jakby z polecenia, po prostu jakby jedni drugim przekazywali. I dlatego uważam, że to jest bardzo istotne. Jeżeli wy kupiliście to, sprawdziliście to, używaliście to, to powiedzcie mi, czy tylko uczciwie, <laughs> nie tak wiecie, żeby zrobić reklamę osobie, tylko uczciwie, czy rzeczywiście te produkty są godne zaufania. Są godne zaufania, bo tylko może to powiedzieć osoba, która to kupiła, używała i może coś na ten temat powiedzieć, bo wiecie, takie samo słuchanie tej osoby, która to sprzedaje, to wiadomo, że ona będzie to zachwalać, bo ona chce to powiedzmy sprzedać. Dopóki nie ma takiej renomy, że jest znana powiedzmy na, nie wiem, w Europie czy coś, no to wtedy tak jak wiecie, są marki takie już, no na przykład takiej wyższej klasy, te już oczywiście z x lat temu, czy Dior, czy Chanel, czy Lagerfeld, czy powiedzmy Boss, no to są marki takie sprawdzone. I na przykład tu mi jedna pani napisała, że ona właśnie używa tych rzeczy, produktów tych marek i jest bardzo zadowolona i ja się z nią zgadzam, bo ja też uważam, że i rodzaj materiału jest odpowiedni, krój jest odpowiedni, to wszystko jest wykończone odpowiednio i chciałabym teraz, oczywiście to <laughs> te kanały nie umywałem się do jakiegoś Diora, czy ten, to są no po prostu ludzie, którzy założyli sobie kanał, ale dlaczego by od nich nie kupić coś? Chętnie bym kupiła, tylko chciałabym właśnie od Was usłyszeć, czy ktoś z Was z tego kanału ODMŁADZANIE na surowo kupił tą wyciskarkę i jakieś suplementy i powiedzcie mi, co sądzicie o tym, czy to rzeczywiście Wam się sprawdziło, czy to Wam się przydało, czy to jest funkcjonalne, czy te suplementy, które on proponuje, są ok. I to samo DETOX klucz do zdrowia. Bo tu ta jedna osoba krytykowała drugą, ale wiecie, to no, każdy ma prawo, ale ja chciałabym usłyszeć od rzetelnych osób, które dokonały takiego zakupu. Tam jest, bo w DETOX klucz do zdrowia sprzedaje jakieś takie wisiorki, które tam działają, no to no <laughs> chciałabym wiedzieć, jakie jest wasze zdanie. Czy ktoś to kupił, czy to jest oszustwo, czy to jest takie, wiecie, mydlenie oczu, czy to jest rzetelny produkt, który polecilibyście swoim miłym znajomym. Nie swojemu wrogowi, <laughs> nie swojemu wrogowi, tylko swoim no jakiejś koleżance miłej, której zależy wam, żeby ją nikt nie naciągnął i żeby ona miała z tego radość.
Chciałabym właśnie tutaj taką dyskusję otworzyć, czy rzeczywiście te produkty są warte zakupu, czy jest ktoś, kto używał to przez dłuższy okres czasu i miał jakieś pozytywy z tego, bo to jest dla mnie osobiście istotne. I chętnie bym zapoznała się, nie mam nic oczywiście przeciwko, każdy niech sobie robi, co uważa i niech obym ja się nie nacięła na taki zakup, bo lubię zawsze właśnie wcześniej sprawdzić. Ja nawet, wiecie, jak gdzieś się wybieram, czy wyjeżdżam, to ja lubię sprawdzić opinię, czy na przykład wybieram lekarza, to lubię sprawdzić opinię i to wtedy oczywiście zawsze opinie będą i pozytywne, i negatywne, ale jeżeli no to już zależy od Was, to już każdy ma swój, jest wrażliwy, każdy ma swoje osobiste wyczucie i każdy będzie umiał podjąć decyzję, czy dokonać takiego zakupu, czy nie dokonać tego zakupu. I jeżeli to jest właśnie w internecie, no to na pewno dużo osób to zakupiło. Są ludzie, którzy czasami kupią jakiś bubel, a w ogóle nawet, wiecie, nie mówią o tym, bo mówią, ach, głupi byłem, czy głupia byłam, kupiłam, no i ten. Ale ja uważam, że trzeba się dzielić. Jeżeli coś jest warte tego, to dlaczego nie? To jeżeli wy dokonaliście właśnie na tych kanałach jakiegoś zakupu, to powiedzcie mi, czy to jest warte. Czy to jest warte, czy produkty, czyli te suplementy i tam jeszcze inne produkty, które proponuje Detox, Klucz do zdrowia, są warte zakupu, czy są warte wydania pieniędzy, czy wy żeście na sobie to sprawdzili i możecie rzetelnie powiedzieć swoje zdanie. I tak samo odnośnie tego drugiego, czy te rzeczy, które oni tam promują, które oni tam sprzedają, czy one są godne zaufania? O, czy one są godne zaufania? Jeżeli dokonaliście takich właśnie zakupów i macie ustalone zdanie na ten temat, tylko to muszą być osoby nie takie, które skrytykują, które nagadają, nie, że to wszystko tam jakaś bujda, coś, tylko takie, które rzeczywiście mają poparcie w faktach, czyli naprawdę dokonały konkretnego zakupu i mogą coś na ten temat powiedzieć. Inne, które kupiły z Detox Klucz do Zdrowia ten konkretny produkt czy konkretny suplement, też mogą coś na ten temat powiedzieć. Bo jak wiecie, ja szukam tutaj też takiego zdrowego żywienia i takiego też, no robię to różne rzeczy na też własną rękę i sama się staram, ale też szukam, też interesuję się innymi takimi właśnie, bo ja wiem, że te algi, no to one są, ja czytałam troszkę na ten temat, czytałam, że to właśnie z takiego jeziora, to wszystko wiem, ale jeszcze interesuje mnie opinia wasza. To jest bardzo cenne. Ja zawsze liczyłam się ze zdaniem ludzi i to jest dla mnie cenne. Też, jak już mówiłam wcześniej, zdaję sobie sprawę z tego, że mogą być tutaj i jakieś złośliwe, i jakieś takie, które znowuż, które wiecie, przyklepują tylko i tylko by <laughs> mówiły dobrze, bo mają z tego tytułu jakieś, nie, rzetelne informacje. Naprawdę, jeżeli jesteście w stanie powiedzieć uczciwie odnośnie tych produktów, które sprzedają te dwa kanały, to ja bym bardzo miło sobie zapoznała się z tym i chciałabym właśnie podjąć wtedy decyzję. I oczywiście, tak jak Wam zawsze mówiłam, słuchajcie wszystkich, ale decyzję podejmujcie sami. Bo wiecie, w życiu jest tak, że jak ktoś już w ogóle się troszeczkę wybije ponad jakiś poziom, to ma i tylu zwolenników, i tylu wrogów, ale warto jest wysłuchać i wrogów, i zwolenników, bo wtedy sami mamy swój rozum i sami podejmiemy odpowiednią decyzję. Także dzisiaj taki filmik zapytaniowy, taki poruszający. I co jeszcze sądzicie właśnie na temat takiego jakby takiego, no można by powiedzieć, handlu przez YouTube, bo jeżeli on sprzedaje te wyciskarki, no może to robić z różnego powodu, rzeczywiście rzetelnie, a może też no byle tylko powiedzmy zarobić i wypchnąć jak najwięcej. Tu osoba sama wiem, że właśnie miała tam sprawy onkologiczne, więc na pewno też zależało jej w ogóle w swoim życiu znaleźć taką, znaczy szukała też, ja wiem, że szukała właśnie metody dobrego żywienia i dlatego też właśnie trafiła na ten kanał ODMŁADZANIE na surowo. No, jakie tam miała z tego doświadczenia, to miała. Każdy ma swoje. I fajnie, że się też tym podzieliła. A teraz zajmuje się sama też <laughs> sprzedawaniem suplementów. I jestem ciekawa, jak mają się właśnie te suplementy tej pani, czy warto to kupić, co wy uważacie, czy wy też byście taką algę, czy jakieś inne suplementy kupili i czy też polecilibyście innym. <laughs> Jeżeli tak, to ja chętnie posłucham i chętnie się zapoznam z waszymi opiniami, a potem sama zdecyduję, czy właśnie to kupić, czy nie. Ja się zainteresowałam, powiem Wam, tymi algami, bo to mnie interesowały te właśnie takie wszystkie te mikroelementy, które w tym jeziorze są, które no jest to chyba najczystsza natura, jaka może być. Ale jeszcze no, co wiecie, w internecie nie znajdziemy, to wszystko może być no, na początku och i ach i au, a potem się okazuje, że jednak coś nie tak. Więc warto jest właśnie, to Wam też radzę, że jak chcecie dokonać jakiegoś zakupu, to warto jest właśnie jakby zapoznać się z opinią użytkownika. Na przykład kupujecie samochód, chcecie na przykład zawsze, bo zazwyczaj jak już ktoś jest przyklejony do jakiejś marki, to taką marką się zajmuje. Taką kupuje i powiela i najwyżej tam lepszy model, czy słuchajcie, czy jakiś nowszy model. Ale warto jest posłuchać ludzi, którzy na przykład jeżdżą BMW, jeżdżą Lexusem. Każdy jakim samochodem jeździ, taki będzie chwalił. To tak, słuchajcie, już jest, że każdy będzie chwalił swoje. Każda sroczka swój ogonek chwali. Ale warto jest zapoznać się właśnie z opiniami osób, które na przykład samochód użytkowały i wtedy wy wiecie, czy usłyszycie, że na przykład BMW, powiedzmy, ktoś wam tam powie, że jest, na przykład moje zdanie na temat BMW jest takie, że samochód BMW jest twardy. Dla mnie jechanie BMW jest twarde, jest taki, ma jakby twarde zawieszenie. I na przykład ja wolę Lexusa, bo Lexus jest taki bardzo zwinny i taki no mięciutki. No a jeszcze jakie wy tam uważacie? Każdy, jak mówię, każdy sroczka swój ogonek chwali i każdy się trzyma swojego tematu i bardzo dobrze, i bardzo dobrze. I nie mam nic do nikogo, niech każdy chwali, niech każdy zarabia, niech każdy sprzedaje. Na tym polega wszystko, no. Jeżeli rzeczywiście są to produkty godne polecenia i skuteczne, to dlaczego mielibyśmy sobie na taką rzecz nie pozwolić, prawda? No. I to taki temat, bo właśnie <laughs> jestem bliska zakupu tych medykamentów od tego kanału Detox Klucz do Zdrowia, ale jeszcze chciałabym uzyskać waszą opinię. I tak. <laughs> No, dyskutowanie już na ten temat, czy ganienie kogoś, że on sprzedaje i zarabia. No niech sprzedaje, no niech zarabia. No każdy niech robi, co uważa, a od nas, widzicie, zależy decyzja. I dlatego tyle firm, ile jest na świecie, to tylu ma swoich zwolenników i jedni na przykład kupują w pięknych markach Chanel, inni kupują w Michaelu Korsie. Są kobiety, które kochają torebki Michaela Korsa, innym się te torebki nie podobają. Są kobiety, które lubią na przykład inne rzeczy, na przykład rzeczy z Zary, z sieciówki, dlatego że sobie kupią jedną, drugą, trzecią i ja Wam coś powiem, że nawet te rzeczy z sieciówki czasami są bardzo fajne. Ja Wam powiem, że ja mam niektóre rzeczy właśnie z Zary i nieraz już jedna osoba się pyta, jakie to, że była bardzo, i to tak jedna, druga, trzecia, czwarta, czyli widać, że jest to rzecz naprawdę taka, no, trafiona, bo ja Wam już kiedyś mówiłam, że w Zarze można znaleźć takie rodzynki, takie rodzyneczki, tylko trzeba wyszukać. Wszędzie można. Są na przykład kobiety, które ubierają się w lumpeksach i ja nic nie mam do tego. Super, fajnie. Powiem Wam, że ja też kiedyś poszłam do lumpeksu i patrzyłam, co tam fajnego jest. I myślę, że to też trzeba tam chodzić, chodzić i dopiero się coś fajnego znajdzie, tylko też trzeba umieć szukać, bo tam też są różne marki, są markowe też rzeczy, ale trzeba właśnie umieć szukać i umieć wynaleźć takiego cukiereczka. No. A tutaj właśnie chciałabym skorzystać i nie chciałabym się naciąć, nie chciałabym wydać też pieniędzy bez potrzeby, bo raczej lubię wydawać, jeżeli mam, ale z głową, ale z głową. I o to Was dzisiaj proszę. Chciałabym podziękować za nowych subskrybentów. Dziękuję Wam bardzo za nowe subskrypcje. Powiem Wam, że nieraz się zastanawiam, czy taki filmik będzie miał jakieś zainteresowanie, czy nie. I czasami jestem rozczarowana mile, bo ktoś pisze, ojej, że właśnie fajnie, że taki lekki temat, że taki temat właśnie podjęłam, że taki filmik zrobiłam. I to jest bardzo miłe, bardzo, bardzo sympatyczne. Więc będę też robić takie filmiki, takie luźne, na przykład właśnie o jakichś takich ciuszkach, czy tam porcelanie, czy no takich babskich sprawach, bo widzę, że to się też miało zainteresowanie i też paniom się podobało, także bardzo, bardzo fajnie.
I kochani moi, w takim razie jeszcze raz dziękuję za łapeczki w górę, bardzo dziękuję, dziękuję za komentarze, za wszystkie komentarze, dziękuję za szalenie kulturalną, mądrą, inteligentną publiczność, bo powiem Wam, że z tych komentarzy no można wyczuć, tak ciekawi ludzie piszą, tak inteligentni. Ja tutaj wspomniałam o takiej pani właśnie ze Stanów, która zna bardzo dużo języków, chyba wszystkie języki <laughs> zna i słuchajcie, ostatnio tam właśnie zrobiłam błąd czytając, bo wiecie, no ja mówiłam Wam, ja się na studiach nie uczyłam angielskiego, zaczęłam teraz i tam była nazwa francuska i powinnam to przeczytać po francusku, no ale ja francuskiego się nie uczyłam, nawet tylko niemiecki, angielski, rosyjski i polski. I właśnie przeczytałam. I jeszcze mam pytanie właśnie do Ciebie, Iza, bo ja przeczytałam to, właśnie nie wiem, na którą sylabę, na którą literkę akcentować pierwszy wyraz tego nazwiska. Czy powinno być Jardin Secret, Jardin Secret, czy Jardin Secret, czyli Jardin Secret, czy Jardin Secret. <laughs> Nie wiem, czy to dobrze mówię, na pewno źle, ale to mnie właśnie nurtuje, bo jak sobie słuchałam wymowy, to jakbym słyszała, że właśnie jest jardin, jardin na A, secret i E akcent. Ale wiem, że we francuskim akcent jest właśnie jakby na końcowej sylabie, czyli jardin secret powinno być. <laughs> Czyli jak powinno być? No taki mój mały, mały dylemacik. I jeszcze raz dziękuję Wam bardzo za uwagę, dziękuję za piękne komentarze, dziękuję za to, że jest tylu fantastycznych, mądrych, inteligentnych, fajnych ludzi. Bardzo, bardzo mnie to cieszy, bardzo mnie to cieszy i oby tacy tylko byli. I takich zapraszam. I z takimi miło mi się rozmawia, dyskutuje, odpowiada na komentarze. I buziaczki dla Was duże. Do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem.